Adwentowe dziki. Proszę zobaczyć, co się wydarzyło. Dzisiejszej nocy, ciemnej, najdłuższej nocy wykorzystały na to, żeby zniszczyć trawnik. To jest aż nieprawdopodobne, to co te dziki tu porobiły. Parę dni temu były wywożone kretowiska, żeby ładnie było na trawniku. Rozplantowane, no wywiezione część tej większej ziemi. W sumie rozplantowane tutaj, a tu proszę zobaczyć, co one narobiły. To jest aż aż nieprawdopodobne. Aż bym powiedział, że to zrobiły na złość. Tu najbardziej na widoku, gdzie był najbardziej wyrównany trawnik, najpiękniejszy, że tak powiem, murawa. Wykoszone, ładnie wystrzyżone, czyściutko, pięknie zawsze, jak na stole. Przyszło towarzystwo w nocy, wykorzystało długą grudniową, najdłuższą noc, ostatnią jesienną i proszę zobaczyć. No żal aż normalnie na to patrzeć, co tu się dzieje. Ogrodu nie ruszają. Przecież w ogrodzie jakby zaorały ogród, w porządku. No tu trochę truskawki delikatnie ruszyły. Tylko, tylko. Ale żeby tak trawnik zryć? No tu za budynkiem nie ruszały, no bo tu nie widać. Na widoku. Tak jakby naprawdę robiły to, o tutaj też kawałek jest na widoku. No tu jest przesmyk. Też zryły. Tu gdzie nie widać, czyli jakby można powiedzieć tam gdzie pod latarnią najciemniej, tam zryły. A mają przecież do dyspozycji tyle terenu, tu musiały iść naprawdę kilka kilometrów, miały tyle trawy wszędzie do dyspozycji. Nie, tutaj jest najlepsza trawa, gdzie jest najładniej. I teraz trzeba będzie to, aż strach pomyśleć, trzeba to wszystko teraz punkt po punkcie z powrotem ładnie układać, ugniatać. O, ostre miały jakieś te kły, czy ryje, nie wiem czym one to ryją, ale chyba kłami, żeby tak trawę rozryć. No przerażające, przerażające, naprawdę to jest przerażające. Gdyby te dziki tu były i ktoś by je tak na gorącym uczynku złapał, że niszczą trawnik, no to marny ich los. Oczywiście jakby ktoś był z odpowiednimi narzędziami, na przykład z widłami albo z bronią większą jakąś, bo to jest naprawdę działanie No na złość wręcz. To jest naprawdę złośliwe działanie dzików, bo gdyby one to rozryły gdzieś tam na ogrodzie, gdzieś nawet nie na zaoranym ogrodzie, bo jest niezaorany, to rozumiem. Poprzewracałyby mi stare słoneczniki, no to rozumiem. Ale tu? Pokażę może. O, tutaj były te kretowiska rozwalane. Tutaj taka trawa byle jaka zawsze rośnie. Jakaś taka morska, sort wie jaka. No tu by mogły sobie ryć. Nie, tu nic nie ruszyły. No tutaj minimalnie, jeszcze po drodze jak szły. Takim ostatnim ruchem nerwa. Fach, fach, a co tam, a co tam, jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu. Niech mają bałagan, niech mają byle jak. Niech się nie cieszą z trawnika. No tu są kretowiska, to nie? Tu jeszcze jakieś były badania robione, pojedyncze takie liźnięcie tej ziemi. Ale co tam się dzieje, to jest naprawdę przerażające. Przecież miały tu za płotem, tu na płot jest, furtkę sobie znalazły dziurę. O, tyle mają terenu. Ale przecież one tu nie mieszkają, przyszły tutaj kilka kilometrów, żeby zrobić taką rozróbę. Nie wiadomo skąd one przychodzą. Nauczyły się i tak co roku, co roku, systematycznie wszystko niszczą. No teraz przyszły w grudniu. Mają szczęście, że nie jest zamarznięte, bo by nie dały rady tego ruszyć nawet. Szok. Co tu się dzieje z tymi dzikami? No nikt nie potrafi tych dzików stąd powywozić gdzieś. To jest wina wszystko S6. Jak nie było S6, to tu na tych terenach nikt od czasów wojny żadnych dzików nie widział. To są, Polacy tu żyją od 405. Dzik? Trzeba było naprawdę mieć szczęście, żeby spotkać. A dzisiaj, proszę, pod samymi domami się kręcą. Niewiarygodne, no. A powiem, że jestem załamany. Jest tyle teraz różnych obowiązków przedświątecznych. I teraz walcz z trawnikiem, bo jak to wszystko zmokczy deszcz, to już później się tego nie uładzi. Tragedia, tragedia z tymi dzikami.